Dzisiaj w Zespole Szkół imienia Henryka Sienkiewicza podczas narady dyrektorów jednostek oświatowych starosta kołobrzeski wręczył Barbarze Wolańskiej uchwałę zarządu powiatu o powierzeniu jej funkcji dyrektora poradni psychologiczno-pedagogicznej w Kołobrzegu na kolejne 5 lat. Jest to jej druga kadencja na tym stanowisku.
To całkowicie zasłużone. Pani dyrektor za chwilę otrzyma powołanie na kolejną kadencję pięcioletnią dyrektora naszej placówki. Te pierwsze 5 lat było bardzo udane. Kiedy pani dyrektor złożyła wniosek o to, żeby wystartować w konkursie, bo taka jest procedura, no komisja jakby była tutaj imienna, jednoznaczna i wskazała właśnie, że to pani dyrektor przez kolejne 5 lat tą funkcję powinna pełnić.
Jak zapewnia Barbara Wolańska, jest przygotowana na kolejne wyzwania.
Czekają nas zmiany, systemowe zmiany, bo jest zmiana modelu opieki. Wszystko pójdzie w kierunku systemowych zmian opieki nad najmłodszymi, czyli wczesnego wspomagania rozwoju dziecka. No i my od lat już kilku przygotowujemy się w tym kierunku, prowadząc między innymi ośrodek w ramach programu rządowego Za Życiem. I tutaj jesteśmy na bieżąco, śledzimy te zmiany, szkolimy się i przygotowujemy załogę do zmian, nie tylko w sensie merytorycznym, ale również zmian lokalowych, bazy. I to wszystko tutaj dzięki przychylności starostwa mamy zamiar osiągnąć.